Jak ciężko jest być w top dwadzieścia procent populacji mężczyzn? Czy jest to takie trudne, jak się wydaje? Czy może jest dużo łatwiejsze? Przekonajmy się. Dla niektórych ludzi zarabianie pięć koła na rękę i Audi A cztery B sześć to wygranie życia. Bycie jedynym najlepszym z średniej dziesięciu facetów nie jest wcale takie trudne. Weźmy sobie średnią z dziesięciu facetów. Jak taki chłop może wyglądać? Z nadwagą, bez amb-, bez ambicji, zarabia najniższą krajową, niewiele ponad to, nie rozwija się i jest, e, happy. Takich ludzi jest, e, aż dziwne sporo. Czy to na liniach produkcyjnych, na magazynach, w kurierce. Regularnie wali konia, gra w gry, scrolluje cały czas TikToka. Czy jest to życie, w jakie celu-, celujesz? Wydaje mi się, że jeśli, e, trafiłeś na ten, e, kanał, to jednak mm, masz ciutkę wyższe ambicje. Jeśli tak jest, to posłuchaj dalej. Choć w dłuższej perspektywie czasu lepiej jakbyś takich filmików już, e, przestał oglądać, bo na pewnym etapie to już za dużo nie pomoże tobie. Żyjesz sobie spokojnie, bez, brak zainteresowań, od wypłaty do wypłaty, co weekend imprezka i tak mijają tygodnie, miesiące, lata. To był tylko wstęp, a tak żyje i dokładnie takie, taki brak ambicji ma większość ludzi. Zwykłe, zwykłe, spokojne życie, do jakiego od początku w szkołach, w szkołach średnich, studiach przygotowują. Wychowują te instytucje wzorowego pracownika, a raczej niewolnika. Albo jesteś w takiej sytuacji, na takiej drodze i chcesz to zmienić. Jeśli tak, dobrze trafiłeś. Co musisz zrobić, by wyrwać się z takiego życia i być lepszym od większości? Swoją drogą, jeśli to jest tylko twój cel i jeśli serio ciebie to interesuje, to na, na w byciu w top dwadzieścia procent mm, nie poprzestaniesz. Może twoja droga jest zrozumienie tego zajmie ci dużo więcej, lecz jednak nie poprzestaniesz na byciu tylko w dwudziestu procentach topki. Jak to zmienić? Sobie to podnumerowałem, ale kolejność nie ma aż takiego znaczenia. Po pierwsze, primo, treningi.
Najlepiej połączyć dwie dyscypliny, czyli sylwetkowe i kondycyjne. Sylwetkowe masz, nie masz dużo opcji, masz tak naprawdę trening własną masą ciała yy, i ciężary. I tyle. Plus kondycyjne. I tutaj już możesz się wykazać. Ja jednak od siebie polecam sporty walki, bo nie dość, że yy, jest szacun na dzielni, czegoś nauczą, mogą się przydać, robią kondy- kondycję i przy okazji hartują umysł. Czemu hartują umysł? Na przykład wiesz, że masz na przykład sparingi w sobotę i sam z własnej woli tam jedziesz. Jedziesz, wiesz, że zostaniesz ostro, wiesz, że możesz zostać pobity, tak ostro, tak ostro, ostro, ale nadal tam jedziesz. Więc trenują, hartują umysł. Więc jakieś sporty walki. Wybór nie ma jakiegoś dużego znaczenia, no ale możesz wybrać M M A, judo, boks, kickboxing. Tego jest po prostu sporo. Dla każdego coś miłego. Po drugie, mindset. Bez mindsetu mało co da się zrobić. Raz hartowanie umysłu poprzez regularne ciężkie treningi, sparingi czy coś tego typu. I w punkcie dedykowanym na przykład medytacja. Bardziej pozytywne myślenie, czytanie książek, docenianie małych rzeczy, tak zwany detoks od dopaminy, odległa gratyfikacja, czyli po prostu zamiast na przykład zjeść cukierka teraz, poczekasz kilka miesięcy i będziesz miał kilka cukierków później. Tak w skrócie. Po trzecie, przestanie, zaprzestanie picia, imprezowania, przestanie grania w gry, przestanie oglądania, oglądania seriali. Ale na pewnym etapie, nawet jeśli byś chciał, i tak byś na to nie miał już czasu. Starczy powiedzieć, że picie niszczy gainsy, jakie zyskasz na, jakie zyskasz z punktu pierwszego. Ale jest jakieś nowe hobby, cokolwiek. Jakieś nowe, ciekawe hobby. I punkt piąty i ostatni, nie bez powodu. Pieniądze. Spróbuj jakoś zwiększyć swój status materialny.
To może być cokolwiek. Start kanału na YouTubie. I tak lepiej mieć kanał na YouTubie. Reklama, wyrobisz się przed kamerą, nauczysz się trochę fajnych umiejętności yy, lub zacznij rozwijać się w jakiejś tam dziedzinie pod przyszłą pierwszą firmę. Początki na pewno nie będą łatwe, istnieje spora szansa, iż jeśli wcześniej nie miałeś styczności z, za-, z zarządzaniem, to polegniesz, to jednak dzięki porażkom nauczysz się wyciągać wnioski i nie dopuszczać do powtórki. Lub wybierz jakąś aktywność, hobby, zajęcie, którą bez żadnego narzekania byłbyś w stanie wykonywać dwie godziny dziennie lub tylko dwie godziny w tygodniu. I się w tym rozwijaj. Na początku dziedzina nie jest aż, aż tak ważna. W końcu i tak musisz zarobić pieniądze na poważniejsze i grubsze projekty, które wymagają dużo wkładu, ale i potem dużo oddają. A jeżeli jeśli w swojej pierwszej dziedzinie staniesz się jednym z najlepszych, to i tak będziesz zarabiać godne pieniądze. To jest, mm, to jest fakt. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę, komentarz i suba. Będę wdzięczny. I widzimy się w następnym filmiku. Ciao.